Cześć, ludzie kochane. Wiecie co, ja teraz słyszałem w telewizji, jakie to za przeproszeniem pierdoły opowiadają. Jedna pani z rządu, wysoko postawiona, i jeden facet też z rządu, też wysoko postawiony. Jakie oni pierdoły opowiadają. Była wczoraj zadyma w Warszawie, pobili rosyjskich kibiców i tam policjantów. Były burdy, zadymy. No i ta kobieta i ten facet, już nie będę mówił nazwisk ani stanowisk, mówią, w telewizji to mówią, ale to była tylko grupa chuliganów tam. Z 200 osób, to tylko grupa chuliganów. Ja nie wiem, czy oni dobrze myślą, czy to ja <clears throat> mam coś tego. To co z tego, że grupa chuliganów, jak prawie 200 osób jest zatrzymanych, 11 w szpitalu i tam i 10 policjantów, czy wśród tych 11 iluś policjantów. Ale to była tylko grupa, na kilkadziesiąt tysięcy kibiców, tylko grupa. Tylko grupa. No to na kilka, ja wiem, na kilka milionów może być tylko jeden facet, wyjąć pistolet i zastrzelić ze trzech i graj, cały świat o tym już wie, trąbi, już jest bardzo źle. A tutaj opowiadają takie bzdury, tylko grupa chuliganów. Po pierwsze, tyle lat czekaliśmy na to Euro, że u nas będzie wielka impreza, jest pięknie. Już opowiadałem to kiedyś, że się cieszę osobiście. A tutaj usprawiedliwiają jakichś tam gnojków, że tylko grupa. No to jaki to obciach dla nas, dla całej Polski. Znowu będą gdzieś tam za granicami, ja wiem, Anglia, Niemcy, Irlandia, Szwecja, Norwegia, Finlandia i tak dalej wytykać. O, to Polacy to tam biją ludzi. Wy tam w ogóle nie jeździcie. Ani na mecze, ani na nic. To tutaj reklamę sobie robimy Polski, a tu jakieś gnojki rozrobię, już się powtarzam. <clears throat> Wiecie co, ja już naprawdę nie wiem, no co ja mam myśleć? Ja to nic nie mogę myśleć, ja jestem tylko jednostka. Ja to dla siebie pomyślę i tyle, co film czasami nakręcę i liczę, że będą ćwierćfinały w Gdańsku. A już wam pokazywałem, przez moją ulicę idą ludzie, to znaczy przez ulicę, na której ja mieszkam. Idą ludzie, będą teraz szli na ćwierćfinały. Też chętnie wyjdę na ulicę, czy coś nagram i na pewno pokażę. Czy z balkonu od sąsiadki, no zobaczymy, jak to będzie. Dobra, to na razie tyle i tyle, co miałem do powiedzenia. Trzymcie się. Cześć.